Sylwia Markowicz, 8 dzień lutego, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydarzenia telewizji Łańcut. Dzisiaj powiemy m.in. o budowie łącznika autostrady z drogą krajową, gali wręczenia statuetki animatora i sponsora kultury, porażce Sokoła w sobotnim meczu oraz półfinale gimnazjady wojewódzkiej w koszykówce chłopców. Bezpośrednie połączenie łańcuckiego węzła autostrady z drogą krajową to inwestycja, na którą czekają z niecierpliwością kierowcy, ale też, a może przede wszystkim mieszkańcy Łańcuta. Łącznik ma wyprowadzić narastający ruch z miasta, a przynajmniej częściowo udrożnić ulicę Podzwierzyniec. Na jego wybudowanie będziemy jednak musieli czekać prawdopodobnie aż do 2021 roku.
Zanim uruchomiono nowy odcinek autostrady, przez ulicę Podzwierzyniec dziennie przejeżdżało 15 tysięcy samochodów. To dużo, a od kiedy możemy podróżować przez nasz region A4, na którą z Łańcuta wjeżdża się właśnie tędy, ten ruch wzrósł jeszcze bardziej. To powód do frustracji dla niejednego mieszkańca.
Tak, tutaj najbardziej jest źle wyjechać i wjechać.
To jest bardzo duży ruch, tu jest zagrożenie.
Jak teraz tę czwórkę zrobili, to tu właśnie ta trasa najbardziej zablokowana.
Ja wiem, że się fajnie wszystko buduje, ale niech pomyślą o tych ludziach, co tutaj mieszkają.
Największy problem jest w godzinach szczytu, to jest problem z przejazdami samochodów. Denerwuję się, że nieraz są korki stąd aż do Łańcuta.
Co mogłoby pomóc? Między innymi bezpośrednie połączenie drogi krajowej na wysokości granicy Łańcuta i Głuchowa z łańcuckim węzłem autostradowym. Podkarpacki Zarząd Dróg Wojewódzkich właśnie finalizuje przetarg na wykonawcę projektu budowy takiego łącznika. Podpisanie umowy z projektantem ma nastąpić w połowie lutego. Już dziś wiemy, że długi na prawie 3,5 km łącznik będzie zaczynał się na skrzyżowaniu drogi krajowej z ulicą Graniczną, a kończył na rondzie w Woli Małej. Droga przebiegać będzie w większości poza miastem. Wstępna koncepcja do projektu do tej pory zakłada dwa warianty: preferowany zaproponowany przez burmistrza Łańcuta i alternatywny. Ten pierwszy omija zabudowę mieszkalną w rejonie ulicy Granicznej i Szenwalda, drugi idzie po śladzie ulicy Granicznej. Ostateczny przebieg zatwierdzi decyzja środowiskowa. W obu wariantach łącznik zostanie poprowadzony wiaduktem nad linią kolejową i ulicą Głuchowską, a z ulicą Kochanowskiego będzie przecinał się w formie jednopasowego ronda. Będzie też most nad potokiem Mikośka. W projekcie znajdą się chodniki i ścieżki rowerowe. Cała dokumentacja powinna być opracowana do połowy czerwca 2018 roku. Dopiero wtedy zostanie ogłoszony przetarg na wykonanie robót budowlanych. A to znaczy, że łącznik realnie może powstać dopiero między 2020 i 2021 rokiem.
Zarządowi bardzo zależy na tym, żeby ten łącznik powstał, choćby ze względu na to, Żeby wykorzystać w pełni ten węzeł, który jest autostradowy, bo on dzisiaj państwu robi krzywdę, bo wam wprowadza cały ruch do miasta. Także mówię, jesteśmy w okolicach 2020-2021 roku, no to jest tak, jak to jest, jak to realnie wynika. Być może państwu obieca ktoś, że to się da zrobić szybciej, natomiast ja mam taką zasadę, że nie opowiadam ludziom głupot, tylko mówię tak, jak jest.
Wizja powstania łącznika dopiero po 2020 roku wielu mieszkańców jednak nie zadowala.
Z tego co wiem, już poszczególni mieszkańcy poszczególnych dzielnic poprzez swoje rady osiedlowe napisali takie pisma do Urzędu Marszałkowskiego o przyspieszenie właśnie projektu i budowy łącznika. Będziemy robić wszystko ze swojej strony, ażeby Zarząd Dróg Wojewódzkich przyspieszył wykonanie nie tylko projektu, ale wykonanie również fizyczne tego łącznika. Jest on bardzo ważny i istotny dla naszego miasta.
Koszt budowy łącznika to około 40 milionów złotych. Zarząd Dróg Wojewódzkich do tej pory czyni starania, żeby pozyskać zewnętrzne środki na budowę. Bo jeśli nie łącznik, to co może rozładować ten ruch na Podzwierzyńcu?
Nie widzę innego rozwiązania, tym bardziej, że mimo to, że zostały wprowadzone opłaty tylko na razie dla samochodów ciężarowych, to jednak ten ruch nie zmalał.
Ruch nie zmalał i nie zmaleje, bo tereny Podzwierzyńca rozwijają się także pod kątem inwestycji. Już dziś wiemy na przykład, że w strefie ekonomicznej zatrudnienie znajdzie więcej osób niż zakładano pierwotnie. Same tereny mają się też w przyszłości poszerzyć o nowe działki dla inwestorów, a w ślad za rozwojem oczywiście podąża większy ruch samochodowy.
Jan Grabowski i Adam Szajer to laureaci nagrodzeni statuetką Animatora i Sponsora Kultury 2016. Są to nagrody, poprzez które MDK chce w szczególny sposób wyróżnić osoby lub firmy wspierające lub działające na rzecz kultury w naszym mieście. Kapituła Miejskiego Domu Kultury przyznaje takie wyróżnienia już od 14 lat. Tegoroczna gala odbyła się w sobotę 4 lutego w sali PTTK Łańcut. Statuetki animatora i sponsora kultury przyznawane są przez Miejski Dom Kultury w Łańcucie raz do roku dwóm osobom lub firmom, które w sposób szczególny wyróżniły się swoją pracą na rzecz łańcuckiej kultury lub wspierały lokalne działania kulturalne. Członkami kapituły są pracownicy MDK na czele z dyrektorem. Wśród przybyłych gości nie zabrakło przedstawicieli duchowieństwa, lokalnych władz, a także animatorów i sponsorów kultury z poprzednich lat. Statuetkę animatora kultury tym razem otrzymał Jan Grabowski, absolwent Krakowskiej Szkoły Muzycznej, entuzjasta i propagator muzyki jazzowej, założyciel Stowarzyszenia Jazz Centrum Łańcut, organizator wielu koncertów jazzowych z udziałem światowej sławy muzyków.
Statuetka Animatora Kultury za rok 2016 został wyróżniony pan Jan Grabowski, który promował jazz w mieście Łańcucie. Sprowadził wielu Artystów jazzowych, znanych artystów jazzowych, zarówno krajowych, jak i zagranicznych. Koncerty były organizowane w Miejskim Domu Kultury w Łańcucie, w Muzeum Zamku, w Kościele Farnym i w wielu innych miejscach na terenie miasta.
Natomiast za swoje wsparcie dla działań kulturalnych mianem sponsora kultury uhonorowany został Adam Szajer, właściciel firmy Asfol oraz współwłaściciel firmy Browar Łańcut.
Przede wszystkim czuję się bardzo zaszczycony, że znalazłem się wśród ludzi o tak znanych i szanowanych nazwiskach w mieście Łańcucie. Jest to dla mnie olbrzymie wyróżnienie i wielki zaszczyt. Nie do końca wiem, czy sobie zasłużyłem na tak znaczące wyróżnienie. Moja niewielka pomoc, mój niewielki wkład w organizowanie imprez przez Miejski Dom Kultury został zauważony przez kapitułę, za co bardzo im dziękuję.
Tradycją stało się odczytanie przez instruktorkę i członka kapituły Aurelię Piekło zabawnych wierszyków opisujących laureatów.
Naszym sponsorem to nie żaden bajer, jest niejaki jegomość pan Adam Szajer. No i jak mówią o panu owym, że to łańcucki as foliowy. Dla Domu Kultury jest jak gwiazdka z nieba, bo nam pomaga, gdy zajdzie potrzeba.
Wyróżnienia wręczali starosta łańcucki Adam Krzysztoń, przewodniczący Rady Miasta Andrzej Barnat oraz dyrektor Miejskiego Domu Kultury Andrzej Piechowski. Galę uświetnił koncert zespołu Dixielandowego Melody Makers. W sobotę Sokół Łańcut przegrał na własnym parkiecie z drużyną, która zajmuje 8. miejsce w tabeli. Tym samym spadł z pozycji lidera.
4 lutego w meczu 21. kolejki Sokół Łańcut, który dotychczas plasował się na pierwszym miejscu w tabeli, uległ drużynie z Poznania 72-74. Wydawało się, że to Sokoły będą zdecydowanym faworytem meczu, tym bardziej, że Biofarm Basket Poznań zajmuje niższe miejsce w lidze, a mecz odbył się w łańcuckiej hali. Początek spotkania nie zapowiadał porażki naszej drużyny. Pierwsza kwarta była wyrównana, ale zakończyła się przewagą Sokoła 24-17. Później to Biofarm przejął inicjatywę. Sokół Łańcut walczył do samego końca, jednak zbyt duża liczba błędów i przewinień nie pozwoliła na wygraną.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że idziemy na bardzo ciężki teren. Łańcut do siebie jeden mecz przegrał, ale postawiliśmy twarde warunki, zagraliśmy mocno w obronie, no i wpadło kilka kluczowych rzutów i cieszymy się z wygranej.
Mimo że poznaniacy notują 10 porażek, mogą poszczycić się zwycięstwami nad czołową czwórką ligi. Oprócz Sokoła wygrali również ze Spójnią, Legią i GTK Gliwice. Po tym meczu Sokół spadł z pozycji lidera i zajmuje drugie miejsce tuż za Legią Warszawa, z którą zmierzy się w Łańcucie 18 lutego.
Kolejne sportowe emocje wśród młodzieży, tym razem w koszykówce. O awans na szczeblu wojewódzkim walczyły drużyny chłopców z gimnazjów. Zwycięzcą okazali się zawodnicy z Jarosławia. 3 lutego na hali Mosir w Łańcucie najlepsze drużyny sportowe z Podkarpacia zmierzyły się w półfinale gimnazjady wojewódzkiej w koszykówce chłopców.
Gramy tutaj eliminacje, prawda, takie już, które dają awans do ścisłego finału. Gra również drużyna z Łańcuta, gimnazjum numer 1, prawda. W tej chwili zakończył się ten mecz, bardzo ważny mecz, grali z Przeworskiem. Jeszcze mamy dwa mecze i najlepsza drużyna z tego turnieju awansuje do ścisłego finału.
W zawodach startowały cztery drużyny: Gimnazjum Sióstr Pijarek z Rzeszowa, Gimnazjum nr 1 z Jarosławia i Przemyśla. O honor dla Łańcuta walczyli natomiast chłopcy z Gimnazjum nr 1. W półfinale drużyna z Jarosławia wygrała bezapelacyjnie wszystkie swoje mecze i zajęła pierwsze miejsce, awansując do finału wojewódzkiego. Zajmując drugą pozycję tuż za gimnazjum z Jarosławia, łańcuckiej drużynie nie udało się bezpośrednio awansować do finałowej fazy rozgrywek Mistrzostw Województwa.
Zagraliśmy dobry mecz, ale mogliśmy lepiej popracować w obronie. Skuteczność akurat u nas i u przeciwników nie była za dobra, ale mecz, myślę, był ciekawy i fajne widowisko.
Na zakończenie wszystkie drużyny i wyróżnieni zawodnicy odebrali pamiątkowe dyplomy. Zawody sędziowali Grzegorz Reszytyło i Wiesław Gronostalski. Całość imprezy przeprowadził instruktor do spraw sportu Tadeusz Naród. To już wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych wydarzeniach.